Aquacotta przypomina z nazwy popularny włoski deser panna cottę. Ale tak naprawdę to sycący gulasz warzywny. Trattoria del Archetto kryje się w cieniu średniowiecznego łuku, od którego pochodzi jej nazwa. Szef kuchni Enrico opowie mi o tym tradycyjnym daniu.
What does aquacotta mean?
Co znaczy aquacotta?
Aqua, water?
Cooked water.
Cooked water.
Gotowana woda.
Yeah.
Naprawdę?
When you put the pot of water on the fire and it starts to boil,
Tak. Kiedy stawiasz na kuchni garnek z wodą i ona zaczyna się gotować, to jest aquacotta.
Uh-huh.
aquacotta. And then you can add all the vegetable, also garlic,
Wtedy wrzucasz do niej warzywa oraz czosnek,
Uh-huh.
onion, potato.
cebulę, ziemniaki, czyli to zupa.
Is aquacotta a soup?
Yeah. At the end, you add one egg per person inside the broth.
Tak. A na końcu wbijasz do tego po jednym jajku na każdą osobę.
Uh-huh. Do you crack the
Prosto do
Yeah.
egg into the broth?
bulionu?
Yeah, nice touch.
Fajne.
Yeah.
Gotowana woda to warzywny bulion z jajkiem w koszulce. I jak przystało na włoską kuchnię, która bazuje na świeżych produktach, te zielone warzywa na pewno odegrają ważną rolę.
Wild mint.
Dzika mięta.
Wow, this is wild
Yeah.
Naprawdę?
mint.
Wild mint.
Yeah, it's so strong.
Ojej, mocny
Yeah.
Wow, soapy.
zapach i taki świeży.
Very, very tasty.
Mm-hmm.
Wild fennel
Dziki fenkuł.
Fantastic.
Super.
and all seasonal wild herbs like chicory.
I sezonowe zioła jak cykoria.
This is wild chicory.
Wild chicory, yeah.
To też dzika odmiana. Tak. To niesamowite, że w tym przepisie pojawiają się dziko rosnące zioła.
It born in our land when the cowboys
To bardzo stare danie. Kiedyś pasterze zbierali zioła na łąkach i wieczorem
Uh-huh.
and they took the vegetable in the field, and in the evening they prepare the aquacotta.
gotowali z nich aquacottę.
It's one of these peasant dishes, a poor dish from the land.
To jedno z wielu prostych chłopskich dań.
Yeah, poor dish.
Kuchnia dla ubogich, a jednak zajmuje honorowe miejsce w twoim menu.
And yet it takes pride of place on your menu in your beautiful restaurant. It's so fascinating that this combination of ingredients, for me, it's like a whole feast in a bowl.
To niezwykła kombinacja składników, eksplozja smaków w misce zupy.
<laughs> I can't wait to try it.
Bardzo chciałabym jej spróbować.
I'd love to have a bowl of it. Is that okay?
Oczywiście.
Yeah, sure.
Yeah.
Zapraszam.
That's it, please.
Table for one then, huh?
Stolik dla jednej osoby. Enrico przygotował wcześniej duży garnek zupy. Teraz podgrzeję porcję na patelni, a do gorącego bulionu wbiję jajko.
This feels like it's not going to be heavy.
Myślę, że to będzie lekkie danie, zdrowe i aromatyczne.
It feels like it's going to be fragrant and health-giving.
Przekonajmy się, czy mam rację.
Oh, enjoy your aquacotta soup.
Proszę bardzo. Twoja aquacotta.
Oh, I'm so looking forward to it. Thank you so much.
Nie mogłam się doczekać. Dziękuję.
This is exactly the kind of cooking that I love.
Takie dania lubię najbardziej.
It's so completely humble.
Prosta, tradycyjna potrawa.
Born from the land. It doesn't really have a name.
Właściwie bez nazwy.
Aquacotta, cooked water.
Aquacotta. Gotowana woda.
And yet